Chcielibyście mieć w przyszłości wspólny tatuaż z Charlie? A, że, czy Charlie, żeby miała tatuaż? Ja bym nie chciała, żeby ona miała tatuaże i tu się w ogóle gdzieś tam e, powtarza schemat z moją mamą. Moja mama miała, nie wiem, czy ja mogę mówić. Moja mama miała kiedyś tatuaż, ale już go nie ma. E, <laughs> nie no, chyba mówiłam to gdzieś na vlogu kiedyś. I e, jak zobaczyłam u niej tatuaż, to słuchajcie, zaczęłam sobie naklejać takie, mm, takie tatuaże dla dzieci, nie? No i moja mama wtedy mnie bardzo krzyczała, yy, ale gdzieś mi się to u niej spodobało. No i później moja mama ten tatuaż usunęła, bo jej się jednak nie podobał. A, a mi się to podobało i czym bardziej na przykład moja mama mówiła, żebym sobie nie robiła, to mi się to tym bardziej podobało. Ale też bardzo duży wpływ na to, że zrobiłam swoje tatuaże, miał mój pierwszy chłopak Sebastian, który miał zamiłowanie do tatuaży, jego tato również, jego mama też miała tatuaże, więc gdzieś tam się napatrzyłam u nich na te tatuaże, bardzo mi się podobało to. Pamiętam, że chyba nawet kiedyś chciałam, żeby mi Sebastian sam robił. Wtedy nie robił jeszcze, więc <laughs> nie wiem, jakby to wtedy wyszło, ale chciał mi zrobić, a teraz wiem, że robi już. No, no i jakoś tak od nich się zainspirowałam, a na ten moment mam... Taka jestem do, nie do końca przekonana na przykład co do tych moich skrzydeł. Luce się bardzo one podobają i mi się one też kiedyś bardzo podobały. Nie mam tak może, że mi się nie podobają, ale nie wiem, mam już taki może etap teraz, że może w ogóle bym nie chciała mieć tatuaży, że może chciałabym mieć taką czystą skórę i gdzieś może taki delikatny napis, a trochę ich mam, więc nie wiem. Chociaż ostatnio zrobiłam sobie Charlie już napis, bo stwierdziłam, nie chciałam robić tatuaży, ale stwierdziłam, że jej imię bym chciała. Taka brudna jest skóra, gdzieś tam moja mama miała rację kiedyś, że tatuaże się nudzą, no ale nie wiem. Nie wiem, co to będzie. Chyba sobie nie będę robiła więcej. Chyba że Charlie kiedyś powie, że nie wiem, serduszko sobie zróbmy, no to jakieś tam małe serduszko zrobimy. Ale wolałabym, żeby nie robiła.